Pani Marszałek, Wysoka Izbo, dawniej było mniej więzień, mniej policji i mniej przestępstw. Odkąd zaczęto traktować karę nie jako karę, a jako resocjalizację, liczba przestępstw oczywiście drastycznie rośnie. Pamiętam, jak trzydzieści lat temu jacyś komuniści próbowali znieść karę śmierci, nie udało im się, to argumentowali, że absolutne dożywocie jest gorszą karą niż kara śmierci. Trzeba skazać na dożywocie zamiast na karę śmierci. A teraz widzę, że się wprowadza karę śmierci, dożywocie zamiast kary śmierci. Ja nie jestem aż tak okrutny, żeby skazywać kogoś na coś gorszego niż kara śmierci. Mnie kara śmierci zupełnie wystarcza. I jej brak. Tak, podobnie do nieletnich dawniej była bardzo skuteczna kara chłosty. Po co trzymać nieletniego w więzieniu, gdzie go uczą, szkolą, gdzie autorytetem jest i większy przestępca ten, ten, dać mu w tyłek i wypuścić, i wypuścić na wolność. I
Ucinanie rąk, jeszcze takie też stosowano.
Dziękuję.
nie ucinanie rąk, tylko po prostu chłosta jest normalną rzeczą.
Dziękuję, panie pośle.